Siema, siema widzowie, i w tym miejscu już bym was bardzo chciał przeprosić, bo ogólnie z fabułą Bombowic jest tak, że cały czas jakby się rozwija i później upada. Przepraszam bardzo za to, no ale to nie jest moja wina, że czasami <clears throat> różne postacie chcą mi tu przychodzić, jak na przykład pillagerzy, różne takie postacie, różne jakieś listy mi przychodzą, widzę. Nie wiecie, co ja przeżywam teraz obecnie na tych bombowicach. No to no nie jest tutaj fajnie, jest tu mega creepy. Więc dzisiaj taki będzie luźniejszy odcineczek. Będziemy ogólnie czyścić jakby bombowice. Przepraszam was bardzo za to, że jakby to nie jest taki mega mocny film jak ostatnio. W ogóle polecam obejrzeć, ale no jakby przepraszam was po prostu, widzowie, to nie zależy ode mnie, że fabuła się rozkręca. No, chyba rozumiecie, widzę. Ja mam mądrych widzów, ja wiem, że widzę. Rozumieją. Dobra, i robimy tak, i tak, i tak. Dobra, i widzę, idziemy. Ogółem. Dobra. No, sprzątamy bombowice, widzowie, no. Nie wiem, czy się spodziewaliście takiego czegoś, kurka. Recykling w rzeczywistości. Znaczy w Minecrafcie. Co ja bym tu zniszczył najpierw? Znaczy, naprawił. No to drzewo, bo tu nieładnie wygląda. Dużo miejsca będę potrzebował wokół. To są jakieś takie nieładne właśnie rzeczy. Chyba tu jest spoko. Tutaj ogólnie domek na drzewie mam, widzę. Nigdy go chyba nie pokazywałem na odcinku. Może coś tu zrobimy, widzowie? O, tu jakie nieładne drzewa są. Brzydkie drzewa bardzo. W sensie ładne drzewa, no ale no tak lewitują sobie, to niefajnie wygląda. Dobra, widzę, już lecę. Kolejne tutaj drzewko namierzyłem nieładne. Ja też wam polecam szczerze nie robić takich rzeczy na swoim drzewku, na swoim świecie, takich drzewek zostawiać. No bo to nieładne po prostu jest. Przynajmniej jest taka moja opinia. Nie musicie się słuchać oczywiście. Ale według mnie to przynajmniej to mega nieładnie wygląda. Oho, mamy cięższego przeciwnika, widzowie. Lecimy z nim, widzowie. Bum. Bum. Tu jeszcze. Raz, dwa, trzy.
No, tak zrobimy sobie. Dobra, zniszczymy to całe i zobaczymy, czy tu nie ma nigdzie już pni, widzowie. Dobra, nie ma nic tu. Tylko musimy to zniszczyć, żeby nie dotykało żadnej struktury. O, dobra, chyba jest dobrze. Oho, tutaj, a co tutaj się odwala? Coś dobra, o, tu, to zrobię. No to w sumie ładnie nawet wygląda, więc mogę tak zostawić. Musimy to naprawić, widzę. Dobra, widzę. <clears throat> Mamy barwniki. Teraz sobie tego porobimy. Tyle chyba wystarczy. Nie wiem dokładnie to, nie wiem, ile wystarczy. Dobra, pójdziemy tam, widzę. Dobra, to już patrzę. Tutaj musimy zrobić. Nie, tu więcej trzeba zrobić, widzę. A tutaj takie coś. O. Dobra, widzę, już mam. Lecimy dół. Chcemy naprawić. <clears throat> Teraz wełny porobimy, widzę. O, dobra, to już wygląda dobrze. Teraz musi być tak. Jakoś. Aha, wiem. Tak. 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 Raz, trzy. Dobra, i teraz tak, tak, tak. I to już wygląda ładnie. Dobra, lecimy. Bierzemy wełnę. I tutaj pomiędzy tym jeszcze były deski. Przynajmniej tak tam tak jest. O, tak. Takie coś, o. Teraz tak, tak, tak. Tak, pięknie. Teraz idziemy tam, widzowie znowu. O, co tu się odwaliło? Nie, to jest chyba nawet w miarę dobrze.
O. Pięknie naprawione. Teraz idę tutaj. W skrzynce. Ej, tu nic nie ma. A tu były jakieś rzeczy, widzowie, chyba. A może zabrałem kiedyś? Możliwe. Trzeba wyczyścić te domy. O, dobra, lepiej to już wygląda. Tutaj nic nie jest zarośnięte. A tutaj widzowie? Tu nic nie jest zarośnięte też. Dobra, jest spoko, widzowie. Dobra, widzowie, sobie tutaj poprawimy. O, też ładniej teraz to wygląda według mnie. Dobra, widzę, teraz zajmiemy się tą częścią. Jeśli chodzi o czyszczenie. Ja sobie tutaj poszukam, czy nie ma tam. O, nie, dobra. Poszukamy sobie takiego dirta poniszczonych plonów. Nie widzę. Czekajcie, może wezmę jakiegoś bloczka. I teraz właśnie sobie zobaczę. <clears throat> O, tam jest. Dobra, i tutaj też przy okazji naprawimy. I tutaj zaraz robimy, o. Żeby, o, tu jest chyba. Nie, tu jest woda. I gdzieś tu był, widzę. O, tu są dwa gagatki. I tu chyba jeszcze były dwa. Mi się wydaje. O, dobra. I widzowie, jest teraz spoko. Dobra, i to sobie odłożymy tutaj. Kurka. O, pięknie. I siano zabierzemy i nakarmimy. Czego jest mniej? O, więc chyba jest mniej. A krówka też dwie dostaną. Przy okazji expo wbijamy, więc fajnie, widzowie. <clears throat> Ale dobra, idziemy teraz do tamtej części. No bo tam też trochę jest porozwalane, mi się wydaje. O, pierwsza rzecz, jaką już widać z daleka, to O, teraz jest pięknie. Tutaj jakiś dirt. Też zabierzemy. Dobra, wypuścimy golema. No, idź stąd. O, dziękuję. Zobaczymy, czy tutaj czegoś nie mam poniszczonego. Plum. Patrzymy, widzowie. O, tutaj jest. No dobra, przed tym tutaj naprawimy. Wodę, dobra. I pójdziemy tutaj. Siema, pędziła. Zobaczymy, czy tutaj nie ma czegoś, żeby źle było. <clears throat> Ten domek jest chyba zniszczony. No, dobra, widzę, te golemy też wypuścimy. Tylko bardzo proszę, żeby mnie panowie nie atakowali. Bardzo bym prosił. Nie no. Nie, dobra, one są przywiązane do tego miejsca po prostu. Dobra, widzę, lecimy. Tutaj zauważyłem jeszcze jedną rzecz. Otóż tutaj, widzowie, jest też trochę nieładnie. I chcę to odnowić jakby. <clears throat> Tak jak było kiedyś. I tam oczywiście. A w międzyczasie też... O, tutaj zrobimy. Te dwa, co mi się nie podobały. Dobra. I tutaj sobie, o, ulepszymy trochę. Dobra, teraz te dywaniki. Tutaj bym wejście ogólnie tak zrobił, o. Wskazał, gdzie się wchodzi. O, dobra. Teraz robimy sobie. A, zabraknie. A dobra, to też położymy. Czy zabrakło jednego? Dobra, dobra, dobra. Tutaj są widzowie jeszcze. Dobra, widzę. Kończymy i ten. Zrobię to i skończę już odcinek, widzowie. Przepraszam bardzo, że taki film, no ale zrozumcie, że przygody z niczego się nie robią. O, dobra. Teraz tak.
Tak, widzowie, tak, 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 tak. Teraz to, raz, dwa, trzy. Dobra. Teraz tutaj. Też trzy. Dobra. Dobra, widzę, lecimy teraz to naprawić. O, weźmiemy sobie wodę. Dobra. Teraz to. <clears throat> No i to było na tyle w tym odcinku, widzę. Siema.